Złapałeś gumę w najgorszym momencie? Stoisz na poboczu i czujesz narastającą panikę? Spokojnie, wymiana koła zapasowego to prosta sprawa, jeśli znasz te kluczowe kroki. Pokażę Ci, jak to zrobić szybko i bezpiecznie w mniej niż dwie minuty. Zacznijmy od podstaw, bo bezpieczeństwo to podstawa. Po pierwsze, zawsze zjedź w bezpieczne miejsce, włącz światła awaryjne i zaciągnij hamulec ręczny. Jeśli masz trójkąt ostrzegawczy, rozstaw go. Po drugie, przygotuj swój arsenał. Potrzebujesz koła zapasowego, podnośnika, klucza do kół i najlepiej rękawiczek. Wyciągnij wszystko, zanim zaczniesz działać. Krok trzeci to lekkie poluzowanie śrub. Zanim podniesiesz auto, użyj klucza, żeby delikatnie poluzować wszystkie śruby w przebitej oponie. To kluczowe, bo na ziemi masz lepszą stabilność. Teraz podnośnik. Umieść go w odpowiednim punkcie podwozia, zwykle oznaczonym w instrukcji auta, i ostrożnie unieś pojazd, aż przebite koło swobodnie zawiśnie. Odkręć śruby, zdejmij uszkodzone koło i załóż zapasowe. Na koniec opuść samochód tak, by nowe koło dotknęło ziemi, ale jeszcze nie stało na nim cały ciężar. Dociśnij śruby kluczem, a dopiero potem całkowicie opuść auto i dociągnij je najmocniej, jak potrafisz. Schowaj narzędzia i pamiętaj, żeby jak najszybciej sprawdzić ciśnienie w nowym kole i odwiedzić wulkanizatora. Widzisz? Wcale nie takie straszne. Kilka prostych kroków i jesteś z powrotem na drodze. A teraz krótka autopromocja. Jeśli ten film Ci pomógł, to bardzo proszę, zajrzyj do mojego sklepu enimo kropka net. Znajdziesz tam tanie i praktyczne akcesoria i gadżety do Twojego auta, które są też fajnym pomysłem na prezent. Link w opisie pod filmem lub po prostu wpisz enimo kropka net. To wszystko, dzięki i do usłyszenia.